Indianin.
Ale mnie jedzie. Patrz, jedzie mnie. Kurwa.
Jak to jest? No. Jak w domu.
I jak jedzie, to jedzie, no.
Tak.
Podobno macie assistance od wczoraj.
Yy, mam, no, trzydzieści dni. W razie było, że coś się wydarzy, trzeba reagować.
Ej, trzydzieści dni mam chyba nie starczy na całą trasę.
Damy radę.
Czekaj, do kogo teraz? Tadziu i Jerry nie odbierają.
No, to jest klasyczne.
Do Adiego nie będę dzwonił, bo ma zepsuty telefon.
Napisz do niego. Ale on nie usłyszy, bo jest hałas.
Spróbuję zadzwonić do Ad... O nie, nie mam numeru do Adama. No to jesteśmy w dupie. <laughs>
Adi, kiedy będzie zestaw materii w Maku?
Oj, nie wiem, musieliby zacząć browary robić.
To jest y, dwa osiem T D I, Brazylijczyk, silnik produkowany w Brazylii.
W Brazylii?
Tak.
Jak Sepultura.
Tak, to jest silnik produkowany na rynek afrykański. On miał po prostu przejechać Afrykę. I, i, i w razie czego, jak się coś zepsuło, trzeba było młotkiem to szybko naprawić.
To przejeżdża Polskę.
No, ostatnio odpowietrzałem y, układ chłodzenia.
Gdzie to jest?
No, tu jest na przykład wąż od chłodzenia, tu jest chłodnica i odpowietrzałem go, bo było w nim powietrze i, i jest już okej.
Okej.
Świetna sprawa. O, tu można sprawdzić poziom oleju. O, jest olej. Widać, że jest? <gasps> Kurde.
Wiesz co, coś może teraz widać, no.
O, jest olej. I to jest y, olej syntetyczny pięć W czterdzieści, bo bardzo dbam o pana Busia.
A ile?
Nie?
Tadziu, możemy mówić o tym, co się będzie działo po PiSda Tour, czy to jeszcze top secret?
Nie, nie jest secret.
To opowiadaj. Opowiadajcie.
No, no, będziemy puszczać single już niedługo nowe, nie? Także będziemy działać w ten sposób teraz, nie?
Forester jakby nam robi miksy, taki ziomek z Australii i to jest super robota, już jakby pierwszy numer nam podesłał i naprawdę bardzo fajnie to brzmi. Super, super. No.
Wpadniecie do nas do zamku po premierze?
Oczywiście, tak, z miłą chęcią, jasne.
Super. Ale najpierw PiSda Tour.
Na pewno. <laughs> No, ja tak, super.
A co będzie, panowie? Co będzie, jak PiS nie da i... I <laughs> będzie trzeba na przykład przerwać trasę? Bierzecie coś takiego pod uwagę, czy nie ma takiej opcji?
To zależy, w jaki sposób będą wydawać restrykcje.
Jasne, że nie.
Okej. To
Nie,
No, ale...
znaczy, rozwincie.
to od niczego nie zależy. To się nie skończy.
Co się nie skończy?
Ta trasa, znaczy w sensie skończy się, ale w zaplanowanym czasie.
W Krakowie.
No, skończy się w Krakowie.
<laughs>
Czasek.
Nic.
No, tak raczej, raczej, raczej ym, wszystko będzie dobrze, nie?
Czyli w razie czego idziecie na wojnę?
Tak jak w sumie rozmawialiśmy z, z osobami, które, które jakby zarządzają klubami, to mówią, że w ogóle nie ma opcji, żeby odwoływać jakieś koncerty, nie?
No na pewno, musi być. No właśnie, jak tak to wszystko organizujecie, jakie są nastroje wśród ludzi, którzy się tym zajmują?
No, wszyscy są mocno zdeterminowani, żeby to zrobić po prostu, nie? Więc to się prawdopodobnie uda, nie?
Rozmawiałem przed chwilą z Michałem o tym, że zrobiliście chyba największe pospolite ruszenie kapel po pandemii. Które tam wam się najbardziej podobają? Wczoraj ze Scylą graliście.
O, tyle.
Macie tam jakichś faworytów?
No i właśnie ona nam się najbardziej podoba. Nie, nie no co, no same fajne kapele tak naprawdę, nie? Styla to wiadomo, że tacy najbliżsi dla nas, yy, przyjaciele i tak dalej. Dużo czasu już i koncertów spędziliśmy razem.
No.
No ale no naprawdę fajne bandy moim zdaniem, nie? Pojawią się.
Kogoś jeszcze wymienicie?
Różne klimaty.
Tak.
Oprócz Scylli? Kogoś jeszcze?
Kto tam jeszcze można powiedzieć, co?
Jerry?
Mindfuck to też y, nasi fajni koledzy.
Tak, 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 Mindfuck, no.
Jerry?
Jack Friday też był fajny, bardzo fajny band.
Wczoraj zresztą, y, Jack Friday wczoraj, super chłopaki.
No.
No, super ziomki.
Tak.
Fajnie grają.
No właściwie nie tylko na materię teraz można przychodzić na tych koncertach.
No, tak, tak.
Nie no, dokładnie.
Nie, to jest super, fajnie, mi się podoba.
O, o to chodzi, że całościowo te koncerty jakby y, są bardzo, bardzo dobre. Bardzo dobre wykonawczo i, i muzycznie, no nie? Że jakby cały, cały skład na każdym, w każdym miejscu na trasie jest mocny tak naprawdę, nie? Jeśli chodzi o zespoły.
No.
Dobieraliście te kapele według jakiegoś klucza, czy na zasadzie bardziej kto się zgłosi, ten gra?
Znaczy z większością i tak graliście już na przykład.
No właśnie, większość, większość kapel to i tak są jacyś tam nasi znajomi tak naprawdę. Więc gdzieś tam się przecinaliśmy z nimi już wcześniej. No i tak w sumie wybieraliśmy też przede wszystkim pod tym kątem, żeby też nie musiał ktoś z, nie, z jednego końca Polski na drugi jechać, nie? Także taka logistyka jakby też.
Logistycznie.
Ale było naprawdę sporo chętnych i, i w ogóle super, że się tak udało zrobić, nie? Że, że tyle kapel się przemieli przez tą trasę, to jest takie fajne tak naprawdę, nie?
Ludzie są bardziej jacyś tacy wygłodniali tych koncertów, tak jak obserwujecie, rozmawiacie z nimi w pierwszym koncercie.
Znaczy wiesz co, ciężko powiedzieć na razie, bo wiesz, po pierwszym koncercie, no to wiadomo, że było to widać. No i tak naprawdę to się zweryfikuje, ale wydaje mi się, że czuć to po prostu jednak, że, że ludzie są głodni tego, że stęsknieni po prostu pewnych wrażeń, nie?
No, jest coś.
To ciekawe czasy chyba, co? Przyszły na muzyki.
No, spoko. Ja tam jakoś nie narzekam w sumie. A wiem, że to jest e, w modzie. <laughs> Jest okej wszystko, no.
<laughs> Na, narzekanie jest w modzie.
No, jest dobrze, nie? Ja też jak wczoraj zagraliśmy koncert, to naprawdę poczułem tak, że, że brakowało mi tego, nie? No.